On risco valus es milutevi.
Da, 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 da.
Yes! Yes, thank you very much.
Thank you, thank you.
Ustalamy wyniki konkursu Eurowizji tutaj w Rydze.
Pokaż swoją twarz, pokaż ile w sobie masz. Kim naprawdę jesteś, kogo znam. Nie mów mi, że kiedyś będę sam. Pokaż swoją twarz, swą prawdziwą twarz.
Świt na lotnisku Okęcie. Za chwilę Michał poleci do Rygi. To kolejny etap promocji piosenki Żadnych Granic. Za niecały miesiąc właśnie w Rydze odbędzie się konkurs Eurowizji.
Ale nie, nie, pani żartuje teraz, że bilety są potrzebne. Od kiedy? Już ostatnio nas pani odprawiła bez biletu.
Ja?
Tak, i weszliśmy sobie do samolotu. Oszukała pani wszystkie linie lotnicze. Żartowałem.
Bagaż, tak?
No to do widzenia. A kartę pokładową da mi pani?
No to do widzenia, ale kart wstępu nie dam.
Nie, bez biletu nie ma.
A.
Teraz, teraz dopiero zaczną się imprezy.
Sesja zdjęciowa w porcie w Rydze zostanie wykorzystana do materiałów promocyjnych na konkursie Eurowizji.
Po koszu od jednego Bartka przybyła pocieszenia w ramionach drugiego.
No i koniec.
No i zaraz uważaj, Mariolka
Eli po koszu od jednego Bartka wzięła z drugim i pokazane, jak wiesza mi się na szyi i później za rękę. Że po koszu od jednego z Bartków Eli się wzięła za drugiego Bartka i jest pokazane, jak w basenie się do mnie przytula i, i ten, i za rękę mnie później bierze i w ogóle tak pomontowali to, że, że już właśnie mam, na pewno już mam po związku.
Na górę cię prowadzi.
You uh, was uh, holding with uh, hrabia.
Poniedziałkowy program wzbudził wśród mieszkańców domu Wiśniewskich ogromne emocje. Eli, która do tej pory jedynie domyślała się, że jest tematem rozmów, teraz nie ma już wątpliwości, co się wokół niej dzieje.
And Marta and you uh, were, uh, jak jest rozmawiać? Speaking. We're talking, speaking uh, about Bartek.
Uwaga!
To miejsce, które teraz jest przebudowane, to będzie specjalnie przebudowane dla Eurowizji.
Ja. Ja Eurowizja.
Dlaczego?
Dla Eurowizji specjalnie to pobuduję. No tak, no, tę drogę, plac.
A co tu będzie?
A tu będzie to...
Cauri šim laukumam ir kādreiz tecējusi senā upe Rīdzene, no kuras Rīga ir ieguvusi vārdu.
Przez, przez ten plac kiedyś ciekła ta rzeka, która nazywała się Ryga i właśnie dlatego dostała Ryga swoje, swoją nazwę.
Ja bardzo chcę.
Gdzie będzie, gdzie będzie prezentacja polska?
No, prezentacja. Nie wiem, ale ja chcę zagrać dla ludzi na e, koncert na wolnym powietrzu.
No to na prosić, na, nada prosić to e, pani Ma Marii, tak, tak, gdzie będzie prezentacja polska?
Mogę się, kogo mam się prosić o to? No ale, ale, ale nie, a tu będzie prezentacja
Kamaszy ty jesteś.
Może, może być i здесь, może być.
czyja? Ale...
A jak to pójdziemy?
To bardzo, bardzo piękne miasto.
Mm.
Kamaszy ty jesteś dała.
No może tak przejdźmy. To, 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 tutaj, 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 tutaj.
Ta tu, ta tu, tu, tu.
Tutaj.
Kościołów strasznie dużo. Widać oczywiście same wieżyczki. Najwyższym budynkiem tutaj jest y, telewizja łotewska, Latvia Telewizja.
Okay. Yeah, and, and this is a place for winners.
No i hrabia. Robisz się tulipan.
Jeśli nie teraz, to kiedy? Michał Wiśniewski będzie tak blisko, w zasięgu ręki. Nie strać szansy, by zobaczyć i usłyszeć go na żywo w niedzielnym Jestem jaki jestem Ring. Wyślij S M S o treści Studio pod numer siedemdziesiąt dziewięć dwadzieścia dwa lub zadzwoń zero siedemset dziewięćset osiemdziesiąt sześćset osiemdziesiąt. Zgłoś się do nas, czekamy właśnie na Ciebie.
Za każdą z naszych wad, za każdą, co nas zna, Pijmy do dna.
Powiedz mi, ustalamy wyniki konkursu Eurowizji tutaj w Rydze.
Aha.
No i słuchaj, czy można zagrać na tej scenie?
E, nie, nie, tutaj nie będzie scena.
Tu będzie scena.
Nie, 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 a, tu, a, tutaj.
No.
Dobrze, dobrze. Ja pozwolę się pani Marii.
Możecie to... Tak?
Ja? To lubisz to, to miasto, tak? To bardzo dobrze.
Bardzo ładnie, a tu ludzie będą?
Ja, to jest serce Rydzy. Staro, staro Rydze.
No to jak, se, to jak serca, to ja ci powiem. Siadaj koło mnie, przyjacielu.
<laughs> Proszę.
A przepraszam, my się chyba nie przywitaliśmy. Dzień dobry.
Gratuluję.
A, we have success.
Ja.
We have success in Poland.
Jana.
Przyszły lody, a mamy iść na wywiad.
Jak zwykle podczas wyjazdów grafik Michała jest bardzo napięty.
Agrāk esat bijuši Latvijā, Rīgā?
Teraz czas na wywiady radiowe.
Czy, czy wcześniej byliście na, na Łotwie?
Nie?
Nie, jeszcze nie mieliśmy przyjemności.
Nie, nekad nebija.
Nigdy.
Mało tego, nie spodziewaliśmy się, że to jest taki mały, ale piękny kraj.
Bet mēs negaidījām, ka tas tiešām tāds maz, maza, bet maz, bet nu, tas labs tiešām valsts, valstiņš.
To aż wstyd powiedzieć, ale nie znaliśmy swojego sąsiada.
Czy ta piosenka, z którą będziecie uczestniczyli dziś, w tym roku, jest typ, typowa dla waszej grupy, dla waszego zespołu?
I tak, i nie. W zasadzie można powiedzieć, że jest to piosenka, która w ogólnym zarysie
Tā un arī nē. Jā, arī nē. Tas ir dziesma, kura vispār,
reprezentuje to, co gramy. Natomiast była,
no, pa, uh, rāda to, ko mēs tiešām uh, spēlējam, bet
natomiast była specjalnie napisana właśnie z myślą o festiwalu Eurowizji.
to, to mēs
Ko jūs būtu darījuši, ja jūs būtu vinnējuši arī Vācijā?
Uh, co robiliście wy, jeżeli zaj, zaj, zajęlibyście pierwsze miejsce też w Niemcach?
No tu już decyzja jakby została podjęta za nas, ponieważ przepisy nie pozwalają na reprezentowanie dwóch krajów przez jedną ekipę.
Bet to ne, nelem par mēs, bet citi. Jo mēs nevarētu tiešām piedalāt, būt pārstāvjiem abiem valstīm.
Wybralibyśmy reprezentowanie Polski na sto procent.
Teraz jeszcze drugi wywiad, a potem będzie...
Będą te same pytania?
Nie, inni. Inny. A potem będzie wywiad dla radia, ale będę właśnie już po, na, na rosyjskim.
Inni, inni.
Spróbujemy.
You are watching Drugsnas!